W dzisiejszym programie sprawdzamy, jak wyglądają ostatnie momenty Zabrzan przed startem rundy wiosennej. Zaglądamy do szatni, siłowni czy sali fizjo, czyli tam, gdzie piłkarze przygotowują się do zajęć. Jesteśmy obecni na treningu ekipy trenera Jana Urbana, a także gościmy z kamerą na dziennikarskim Media Day, który przed startem rozgrywek miał nieco inną formę niż zwykle. Dzień z Górnikiem, zapraszamy!
The most important thing is you don't dey goal post. Always know say you get, no be say you no get time, you get time. Just raise your head up small. Now I'm 3 months off, you know.
You are 3 months off. Of course. No chance. Isma, tomorrow there is a meeting in the store.
No.
<laughs> I'm joking.
Because my off day, they said, oh, you gonna go?
No, no, no. No, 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 no.
I said, yeah, it's okay.
We need to, No, but honest, we need to.
I go.
We are really thankful to you. Thankful. Really thankful. Because you rescued us yesterday.
I nie mógł bronić, był cały poobcierany. Ja mówię, dobra, to ja.
I z napastnika skoczyłeś na bramkę.
I tak się zaczęła ta piękna historia.
Gdzie grałeś?
W dziewiątce jak byłem młodszy, ale to bardzo krótko. Dopóki nie zrzucili mojego kolegi, mówię właśnie.
Czyli po prostu całe życie po trupach do celu, tak?
Tak, no.
Tu jednemu tam, wiesz, ta
Ale czyste ręce przy tym, rozumiesz, czyste ręce.
Właśnie, jeszcze jest rękawica.
Rękawica z pająkiem jakimś, czy tym innym.
Tak. Nie, to dobre jest, serio. I na poważnie się wydarzyło. I ten gość w ogóle, co zrzucił tego chłopa, to on musiał go na Cymbergaja zabrać, to była jego jedyna taka...
Kara za Cymbergaja.
Tak.
Na Cymbergaja.
No, że musiał go zabrać, wiesz, ten taki ten.
No wiem.
I to było tyle, a ja sobie do bramki skoczyłem.
Ale już na jedynkę, tak?
Tak, i już się nie puściłem, wziąłem telefon.
Ile miałeś lat wtedy?
12, 11?
Gdzie grałeś?
W Stomilu.
Stomil
Stomil Olsztyn.
Zdecydowanie no, brakowało nam tego grania o punkty. Tęskniliśmy za naszymi kibicami, za graniem w lidze i po prostu nie możemy się doczekać tego momentu. Ciężko przepracowaliśmy ten okres przygotowawczy. Obóz był ciężki, fajnie wymagający i teraz uważam, że jesteśmy gotowi, żeby walczyć w lidze. Pracujemy w tym tygodniu po prostu nad taktyką na najbliższego przeciwnika i wierzę w to, że będzie dobrze.
Tak jest, prawa twoja. Hop i raz. Super, tak jest. I raz. Tak jest, Mati. Hop, raz do siebie. Hop. Hop, prawa, tak. Brawo, jeszcze raz! Dawaj, dawaj, dawaj! Brawo, Mati! O to chodzi, Mati, o to chodzi! O to poruszanie się, brawo! Jeszcze raz, jeszcze dopnij, dopnij całą serię! Brawo! Dalej jeszcze!
No, wiosna idzie, to też liga się zbliża i zawodnicy chyba też bardziej czują emocje związane z ligą. Wszyscy się cieszymy, że już w najbliższą niedzielę wraca druga runda. Po 3 tygodniach ciężkich przygotowań jesteśmy gotowi. Myślę, że cała społeczność związana z Górnikiem Zabrze czuje ten dreszczyk emocji, a nam zawodnikom wydaje się, że ta przerwa minęła bardzo szybko, tak samo okres przygotowawczy. Wydaje mi się, że dobrze go przepracowaliśmy intensywnie, przez co szybko nam zleciał i teraz możemy na 100% przystąpić do pierwszego meczu.
Wydaje mi się, że za wiele się nie zmieni, jeśli chodzi o jedną i drugą drużynę. Puszcza będzie grała podobnie, jak grała wcześniej. My również. My nie chcemy zmieniać naszego stylu gry, niezależnie od tego, czy gramy z Puszczą, czy gramy z innym zespołem. Mimo tego, że Puszcza często gra bardzo bezpośrednio na bramkę, to my chcemy być sobą i chcemy grać swoją piłkę.
Wiemy, że to dla nas niewygodny rywal, bo statystyki o tym mówią. Jeszcze nie wygraliśmy z nimi. Natomiast uważam, że wszystkie trzy spotkania, które z nimi rozegraliśmy, zagraliśmy naprawdę dobrze.
Gdzieś to, co odziedziczyłem, spowodowało, że to, co otrzymaliśmy i to, co generowaliśmy jako klub, trzeba było w pierwszej kolejności poświęcić na to i to rzeczywiście się udało zrealizować. Sumarycznie te zobowiązania w pewnym momencie opiewały na dobrze ponad 9 milionów złotych, takie na szybko, które trzeba było uregulować i udało się to zrobić.